To mi nie wygląda tak fajnie. Quick save. Tu coś mi śmierdzi. Tylko co, nie wiem. Co? Co? Co ja kiedy? O kurde! To się zamyka! To się zamyka! Fuck this! Gdzie? O! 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 Fuck! Tu! Szybko! O, jest! Au. Kurde. Gdzie on jest? Tu. No, chcielibyście mnie zabić? Ale nie dadzą radę. <laughs> No, dobry pomysł od nich, ale nie dali sobie radę. Jak zawsze. Jestem hardcorem, nie dadzą sobie radę. <laughs> Okej. Nie, wiązania. Tak. Zapis. I idziemy dalej. Pociąg słyszę. Nie wiem, czy nadal jesteśmy w więzieniu, czy już nie. <gasps> O! Jest! Widziałem Tom. Eli czekaj tam. Eli, idę już. Gdzie jesteś? Tu.
I'm glad you made it here in one piece.
Cześć. Hej!
My dad's up there somewhere, in that holding area.
No.
It's gonna take some doing to get him out. Let's get out of here.
No to jak? Aha, sakujeczek zawsze. Prowadź. Otwieraj. Też chcę mieć takie coś. Daj mi to. No daj mi, daj mi. Daj mi, daj mi. No daj mi. Daj mi.
I'm afraid I'm flying blind here.
Daj mi. <laughs> Daj mi.
Every now and then Vortigaunt gets captured and sends back information, but we don't have a complete picture of the place.
Okej, ogarnę.
The little we do know is all bad. Get ready.
No jestem gotowy, ja jestem zawsze gotowy. No. Bam. Następny. O, o. Chyba troszkę na chama teraz tutaj. No wiem, jestem brutalny. Okej.
All right. Over here!
Gdzie? O.
This will get me into their security system. Now to find my father.
No, gdzie on się znajduje?
Oh my God. These poor people. There.
Aha.
All right, I think I can bring him in.
Okej. To gdzie teraz?
There. He's on the way.
Na gdzie?
Let's go meet him.
Okej, idziemy. Okej, ona teraz przywołała naszego, jej ojca.
Ha, done. Follow me.
Stamtąd. No to ruszaj się. O, już tam strzelać. Opa. Idziemy, idziemy. Opa, spokojnie. O, ile ich tu jest? O, ile ich tu jest? Ile ich tu jest? Okej.
Come on.
No, come on, ja tu idę, a ty... Come on, ja cię zaraz zastrzelę, no. Zastrzelę cię. Gdzie jesteś? Idź, ruszaj się.
He should be in here. Let me just get this open.
Okej. Jest.
There he is.
Widzę.
All right. Let me see if I can get this open.
Spoko. No jest teraz ojciec tutaj.
Alyx, Gordon, is that really you? I can't believe you found me.
Nie, tylko dajmy.
Dad, are you all right?
I'm fine, but you? You've got to get out of here.
We're here to get you out, Dad.
Never mind me. Save yourselves.
No, we're not leaving you. I think I can recalibrate the Combine portal to get us out of here.
But where will you go?
I talked to Dr. Kleiner. His portal was almost working again. If he's managed to repair it, we'll end up there. If he hasn't, well, we couldn't be any worse off.
It's not worth the risk, Alyx. I can't lose you. Get out while you can.
We're not leaving here without you. That's final.
We can't leave Judith here either.
Don't worry, Dad, we'll find her. For now, I'm going to send you to the teleport chamber. I'm not saying goodbye, Dad. We'll meet you there.
I know you will. I'll see you there, baby.
Okej. Więc jak już dobrze czytaliście, tak, czytaliście. Musimy udać się do teleportera od nich tutaj.
Let's get out of here.
I... No. Gdzie to ja no, nie bardzo wiem. Ale Alyx się nazywa. No dobrze powiedziałem, Alyx.
All right. Over here.
No to otwieraj.
I'm gonna head back to the security station and try to Patch into your suit radio. Wait till you hear from me. Hey, take care of yourself.
No. Spoko. Jeszcze dasz może buziaczka? Hmm? Dasz buziaczka? Dasz może buziaczka? Hmm? Dasz buziaczka? Nie dasz buziaczka? Daj buziaczka. Dobra, okej. Na relaks i idziemy. Tu. Znowu ty. Potrzebuję ammo. O. I akurat do tej broni, no idealnie. Gdzie teraz? Mogę tu jakoś przejść przypadkiem? Chyba nie bardzo. Gdzie to muszę iść? Bo tam przejść nie mogę. Zamknęła mnie. Kurde. Nie musi to być jakaś dróżka. Coś w tym stylu? Czyżby?
Hey, it worked. Let's see what I can do to clear the way for you. Keep an eye out for Mossman. I'll get my dad through the prison as far as I can, then I'll catch up with you.
Dobra, może mi to otworzysz?
Let's see if I can figure out how to get that gate open.
No właśnie.
Okay, got it.
No, dzięki. Wszystko potrafisz. Alyx, kocham cię. A, jesteś tu. Mam cię na monitorze. Mogę cię śpiegać. Czy nikt cię tam nie? Nie obrabia, że tak powiem. <laughs> Jak to brzmi, obrabia.
Open in a jiffy.
No otwieraj, a nie gadaj. Logiczne, że ja tu przejść. I?
Damn, it's jammed. Okay, I've got an idea. Head back to that office.
No.
According to the schematics, there should be a vent behind those shelves.
Co? Tutaj? Aha. No, dzięki, Alyx. Zawsze pomogłaś. Fajnie, że ona teraz będzie gadała, gdzie mam iść. <laughs> Znowu wy. Tu. Kurde! Tu nic.
Be careful, Gordon. I'm picking up a lot of Combine sensors in the area ahead.
To się okaże. O, o. No bardziej się tutaj tego boję. Ojej, żeby tutaj tylko nie wylądowali na tym. A bo ja na tym wpadłem. Ech. Jeszcze raz quick save. Mogę przecież takie coś zrobić. Właściwie, no.
I'll start working on this
To otwieraj. To są te głowy jady. Tego nie mogę niszczyć, nie? Nie, niestety nie. Fuck. No idźmy dalej. Musimy dojść do teleportera. Co to jest, Alyx?
The monitor.
Widzę. Widzę, widzę. Kurde. Grenade. Giń, gincie, gincie. Ile granatów, ile granatów. Hu, hu, hu. O, to było głupie. Ale za to. Jeszcze więcej granatów. Dawać mi to, dawać. Tam coś będzie? Hmm? Dobra. O, nie zauważyłem ich nawet. Oczywiście sobie znowu wezmę, jak skoro są darmowe. Idźmy dalej. Okej, tutaj. W lewo. No, pokaż się. No to ja przyjdę. No. Opa! Nie no, ile ich tu jest? No serio. Ale mi się zlegnęło przed chwilą. Coś tu jest? Nie. No dobra, no dobra, no dobra. Mogę to stać jakoś? Nie bardzo, nie? Nie. Jakby to... A, już wiem. Proste. No. Skoro nic, no to tak. <laughs> Okej. O, wieżyczka. Spadaj mi stąd. U, ich jeden więcej jest. Okej, gdzie muszę iść? Tędy. Okej. Wczytywanie jak zawsze. Ciekawe, jak daleko muszę iść do tego teleportu jeszcze. Gdyż chcę już jakoś wyjść stąd.
To another control room. Looks like it's still occupied.
Widzę. Już nie ma nikogo.
My guess is there's a bunch more soldiers heading your way. Quick, search the room.
There should be some Combine turrets nearby.
O, widzę.
I can reprogram these turrets to attack the enemy.
U, ładnie, to zrób tak.
In the control room.
To zrób tak. Fajnie, teraz ona zaprogramuje te wieżyczki tak, żeby były na mnie zaprogramowane. Pięknie.
Can't shut down those fields from here. I'm going to have to catch up with you to get access to them. I'm picking up a lot of incoming soldiers.
Dobra.
Hold the fort till I get there.
Okej. Poradzę sobie, spoko. Sobie poradzę. Skoro nie przybędą, to nie wiem bardzo. Stamtąd? Chyba z obydwu stron. Będzie troszeczkę głupio. No co, wystarczy ich tylko postawić, tak? Dobra. Ktoś jeszcze przyjdzie? O, to było głupio.
Keep your turret set up. You've got to hold on till I get there.
Spoko. Ty tam rób, ja sobie tu poradzę. Gdzie my tu w ogóle jesteśmy? Nie wiem. O, jest z dwóch stron. Ja tu będę pilnował. Sobie poczekam. Albo tu sobie będę kampił. Skoro mam amunicji. O, stąd chyba przyjdą. Tak myślałem. Dobra. Jeszcze ktoś może chce? Stamtąd? Opa! Oj, mądre, mądre. No, atakuj. Dobra. No to musimy teraz poczekać na Alyx. Jak sobie poradzi tam. Aż będzie gotowa w ogóle. Ach, ja tu używam mojej amunicji, a nie ona. Wszystkie? Okej, jest tam skąd? Stamtąd i stamtąd. Ale będę sobie siedział, ładnie. Się tu schowam czy gdzieś. Ja nie mogę.